Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój ludu, gdzie jesteś, mój ludu? Oddaliliście się od mojego królestwa dla fałszywych bożków, dla wilka w owczej skórze, dla fałszywych obietnic, dla negatywnej nauki, dla interesów politycznych i dla władzy, za ideologie, które wdzierają się w moje dzieci, aby je skrępować i uciszyć, za interesy, które ukrywają prawdę. Umiłowani, jest to chwila chwil, jest to chwila, w której ten, kto nie przychodzi do mnie, błądzi wszędzie. Bez siły mojego ducha, moje dzieci będą ginąć jedno po drugim poruszane przez podstępnego oszusta. Im bardziej nieświadome jest stworzenie ludzkie, tym większe prawdopodobieństwo, że wpadnie w szeregi tych, którzy później będą prześladować mój wierny lud. Odkupiłem was od grzechu, ale mój lud, który w tej chwili mnie lekceważy, wzniósł swoje własne królestwo, nazywa się to pychą. To, co mnie nie potrzebuje, ani nie ulega niczemu, to, co mnie nie szuka, ale odsuwa, to samo, które doprowadziło Judasza do wydania mnie dla własnych pragnień, aby narzucić mi swój sposób, pycha, ta sama, która doprowadziła Lucyfera do upadku i ta sama, która poprowadzi wszystkie te dzieci moje, które nie żałują, które nie uznają, że oddalają się ode mnie i są nieposłuszne mojej woli. Ostrzegam mój lud, a mój lud gardzi mną. Wciąż na nowo wołam, abyście mnie kochali. Przychodzę jako żebrak, jako przyjaciel, jako brat i jestem wzgardzony. Z tego powodu przychodzę w tej chwili jako sprawiedliwy sędzia i zobaczycie, że jestem, który jestem i nie możecie mnie oszukać. Dałem moim dzieciom, które kocham, misje i zadania na tę chwilę, przez które mój wierny lud będzie chroniony. Umiłowani, nic nie jest pewne dla moich dzieci, musicie zasłużyć na moje królestwo, a jeszcze bardziej zachować je od własnych zachcianek. Ta chwila jako taka została przeze mnie ogłoszona, jak w czasach Noego, kiedy mój ojciec ostrzegał swoje dzieci. W tej chwili ostrzegam was, mędrców i uczonych, polityków i pogan, bogatych i biednych, uczonych i analfabetów, dumnych i prostych. Ogłaszam wam z miłości, nawet jeśli to słowo nie jest w waszym sercu.
Moja wola wypełni się na ziemi, tak jak w niebie, gdy człowiek nauki nie będzie świadomy, że padnie ofiarą niespodziewanego i musi pogodzić się z tym, że swoimi postępami nie zdoła przewyższyć mojej wszechmocy. Moja wola wypełni się nawet wtedy, gdy przywódcy zachowają władzę i panowanie nad ludźmi. Moja wola się wypełni. To nie mocarze, którzy wydając moje dzieci pod władzę Antychrysta, zniszczą mój wierny lud. Będą ranić mój lud i będą go prześladować, ale z mojego domu zstąpią moje legiony i pokonają zło rozpowszechniane na całej ziemi przez bezbożników. Moje legiony zstąpią na żniwo i zabiorą je w bezpieczne miejsce, podczas gdy wyplenią zło z tego, co jest moją własnością. Wy, moje proste i pokorne dzieci, bądźcie w tej chwili tymi prostymi, którzy znają mnie dogłębnie, którzy kochają mnie tak, jak ja was kocham, bądźcie tymi prostymi z mojego ludu, którzy opromienieni wiedzą, utrzymują w każdej chwili ochronę swoich braci przed sidłami zła, które porwały potężnych, aby zdominować mój lud. Wy, moje proste i pokorne dzieci, których powołałem do solidarności z moją miłością, zachowajcie wiarę w moje słowa i nie wpadnijcie w szpony tych, którzy z niewielką wiedzą przeciągają moich wiernych, aby odmówili przyjęcia moich objawień, porzucili to moje miłosierdzie, które was ostrzega, abyście zachowali całkowitą wiedzę o tym, co nadchodzi. Natura się przebudziła i człowiek będzie cierpiał. Nieaktywne wulkany uaktywnią się, wielkie katastrofy wtargną na ziemię, wzięły moc ze zła w człowieku, które atakuje swojego Boga, zabijając niewinnych i powstając przeciwko darowi życia. Morza spowodują ból ludzkości. Postępowanie człowieka przeciwko mojej woli sprawi, że poniesie on konsekwencje nadużycia nauki, kiedy ta rozproszy się jak wiatr, pozostawiając swoją próbę bólu w każdym ludzkim stworzeniu, którego dotknie. Wspominam wam o energii jądrowej i nowych wynalazkach, takich jak broń chemiczna, które są przygotowane do zmniejszenia populacji świata. Co przygotowujecie przeciwko swojemu Bogu, moje dzieci? Tam, gdzie sieję moją miłość, odpowiadacie śmiercią. Tam, gdzie dałem siebie ludzkości, wy wywołujecie wojnę. Tam, gdzie dokonałem przeistoczenia w moim ołtarzu, wy gardzicie mną i traktujecie mnie z lekceważeniem. Mój umiłowany ludu, obudźcie się z takiego letargu i z takiej niewiedzy, którą okrywacie się dla wygody.
Większą nadzieję znajdujecie w pobielanym grobowcu niż w moim słowie. Ignorancja jest matką niepowodzeń i owocem obłudników, którzy nie kochają mnie i zwodzą mój lud, aby wydać go antychrystowi. Ziemia drży przed rychłym moim powtórnym przyjściem, drży przed człowiekiem, który jej nie rozpoznaje i drży przed terroryzmem, który spowoduje zniszczenia. Módlcie się, dzieci. Biada moim dzieciom, które umieściły w Bogu pieniądza swoje przeznaczenie. Wy, moje dzieci, z przerażeniem zobaczycie szaleństwo bogatych i szaleństwo biednych, bogatego, który w jednej chwili znajdzie się bez żadnego majątku, gdy ma w rękach tylko bezwartościowy papier, i szaleństwo biednego przed bezradnym bogaczem, zabierającym to, co nie jest jego i co nigdy nie było w jego rękach. Każdy będzie tak samo winny jak drugi, dlatego wzywam was, mój wierny ludu, abyście pozostali w obrębie mojej woli, abyście nie zostali rozproszeni i doprowadzeni do zła. Człowiek będzie walczył przeciwko swojemu bratu i moje serce będzie krwawić. Przygotujcie się, moje dzieci, wasze sumienia zostaną postawione przede mną i rozpoznacie zło, które popełniliście. Komunizm rozszerza się i terror wtargnie na ziemię. Ogień wielkich wulkanów zaskoczy moje dzieci. Czy naprawdę wierzyliście, że jesteście lepsi ode mnie, moje dzieci? Ja, ja sam pokażę wam, że to ja jestem tym, który sądzi i że najbardziej prześladowani są moi posłańcy, aby objawić w nich moją obecność. Mój umiłowany ludu, módlcie się za mój Kościół, zostanie on oczyszczony. Nie lękajcie się, jeśli żyjecie wypełniając i honorując moją wolę. Nie lękajcie się, jeśli przestrzegacie moich przykazań i nie zapominajcie, że arogancki zostanie unicestwiony przez swoją własną pychę. Módlcie się, moi umiłowani, módlcie się i karmcie się moim ciałem i moją krwią. Mój umiłowany ludu, w różnych krajach moje dzieci stworzyły swoje materialne schronienie, ale jeśli wcześniej nie stworzyły swojego wewnętrznego schronienia, będą cierpieć ten sam ból tych, którzy wyrzucili mnie ze swojej wewnętrznej świątyni. Mój ludu, który trwa w odwadze, ja jestem Twoim Bogiem, ja jestem Twoim Bogiem, i nie ma i nigdy nie będzie nikogo większego niż ja. Ześlę dla Ciebie moje błogosławieństwo w tym, który Cię pocieszy w chwilach ucisku i w ten sposób mój lud zostanie wybrany wśród moich wiernych dzieci. Nie uciszaj troski serca i powodu do szukania mnie, bądź wierny mojej woli.
Przyjmijcie moje błogosławieństwo, Jezus.